Wysłuchałem pana ministra i stanowisk i jest jasne, że albo nie wiecie, o czym mówicie, albo kłamiecie. Mam nadzieję, że kłamiecie, ale obawiam się, że nie wiecie, o czym mówicie, więc najpierw powiedzmy, czym w ogóle są kryptowaluty, bo nie wszyscy Polacy jeszcze wiedzą. Niektórzy o nich nawet nie słyszeli, a wielu słyszało jak najgorsze rzeczy ze strony oczywiście banków, ze strony instytucji finansowych, zwłaszcza państwowych instytucji finansowych, krótko mówiąc ze strony systemu, który chce wszystko kontrolować, ograbiać haraczami i tak dalej, i powstaje coś, co im się z tej kontroli wymyka. Otóż kryptowaluty to jest po prostu rodzaj pieniądza w formie cyfrowej, ale nie w taki sposób jak cyferki na koncie w banku, tylko w inny sposób. Więc czym się różni kryptowaluta od takiej złotówki, która jest w gotówce albo jako cyferka w koncie w banku? Tym, że złotówka to jest pieniądz fiducjarny, czyli oparty na zaufaniu i ona nie ma żadnej obiektywnej wartości. Od dziesiątek lat nie ma poparcia w złocie, jest tylko oparta na zaufaniu do instytucji państwowej. To jest po prostu czysty scam, czyste oszustwo i nad tym pieniądzem państwo ma pełną kontrolę, a bitcoin jest zdecentralizowany na nowoczesnej technologii, blockchain, która jest rozproszona na setkach tysięcy komputerów i żaden człowiek, żadna instytucja nie ma nad tym kontroli takiej jak państwo. A państwo ma kontrolę, więc na przykład dodrukowuje masowo te pieniądze, co przez ostatnie lata widzieliśmy. Coraz więcej pieniędzy, mniejsza wartość pieniądza, inflacja, ludzie na tym tracą, budżet państwo na tym zyskuje i to jest, panie ministrze, oszustwo, bo ktoś tu podawał ilość oszustw w kryptowalutach. 100% ludzi zostało oszukanych na pieniądzu fiducjarnym na złotówce. Krótko mówiąc, na przykład taki bitcoin to jest cyfrowe złoto. Teraz coraz częściej się mówi, że złoto to jest fizyczny bitcoin, bo złoto się wydobywa, trzeba włożyć wysiłek, bitcoin się wydobywa, trzeba włożyć energię, sprzęt, włożyć wysiłek. Coraz trudniej się wydobywa bitcoina, tak działa algorytm, a za jakiś czas w ogóle już nie będzie można wydobywać, bo maksymalna ilość to 21 milionów i wtedy minimalna inflacja zamieni się w zerową inflację tego dobra, w przeciwieństwie do dodrukowanego pieniądza fiducjarnego. Mówię o inflacji, ale tak naprawdę w praktyce bitcoin jest deflacyjny, bo wzrasta jego siła nabywcza. To jest wykres wartości bitcoina od początku jego powstania. Tutaj powstał, idzie do góry, czasem góreczka, dołeczek, jakaś hossa, bessa, ale tak naprawdę jest globalna hossa. Cały czas idzie do góry i to jak idzie do góry, bo powstał w 2009 roku, w 2011 na przykład kosztował dolara, a po 16 latach ponad dzisiaj kosztuje 118 tysięcy dolarów. Powiedzmy sobie jasno, to patrząc wstecz, to jest najlepsza inwestycja w całej nowoczesnej historii rynków jakichkolwiek. Dodatkowo Bitcoin pozwala przesyłać w kilka minut, często nawet po całym świecie, bez pośredników, bez wysokich opłat pieniądze. Jest przejrzysty, bo blockchain jest publiczny, jest niezmienialny i umożliwia, uwaga, to bardzo ważne, samodzielne przechowywanie bezpieczne swoich środków bez ryzyka zamrożenia przez bank, na przykład na polecenie rządu, co na przykład się działo w wielu krajach, na przykład w Kanadzie. I właśnie przez te wszystkie cechy, przez te wszystkie zalety kryptowalut powstała MiCA. Unia Europejska zrobiła MiCę, z tym jest związana jeszcze taka regulacja Travel Rule, bo Unia Europejska po prostu za pośrednictwem regulacji firm kryptowalutowych, takie jak giełdy, kantory i różne inne firmy, chce nam odebrać wolność, kontrolę nad własnymi pieniędzmi i odebrać nam resztki prywatności, wprowadzając głęboką inwigilację, bo na przykład KYC, inne takie systemy już będą dotyczyć każdej najmniejszej transakcji, nawet bez wychodzenia do złotówki. Ale to wszystko to jeszcze nic i to jest najgorsze. To wszystko to jeszcze nic, bo przychodzi ustawa polska, która realizuje MiCę. I po pierwsze, rządzicie od półtora roku, spóźniliście się z tym wiele miesięcy i przez te miesiące polskie firmy, ponieważ rozporządzenie już działa, przez te miesiące polskie firmy często już musiały się przeprowadzać za granicę, czy za granicą ubiegać się o licencję, bo u nas się nie dało. A jak już przyszło do tego, że przedstawiliście ten projekt, to okazuje się on nieporównywalnie bardziej restrykcyjny, nieporównywalnie bardziej zamordystyczny, inwigilacyjny. Przykład prosty. Niemiecka ustawa wdrażająca tą dyrektywę ma 20 parę stron. Wasza około 70. Dlaczego? Bo chcecie być prymusem w kontroli, inwigilacji, zamordyzmie, haraczach i tak dalej. Po prostu wymyśliliście w tej ustawie rzeczy, co wydawałoby się niemożliwe, które nawet eurokratom się nie śniły. Największe opłaty w Europie. Największe opłaty w Europie, horrendalne, które automatycznie wyeliminują wszystkie polskie kantory kryptowalutowe. Same koszty prawno-papierologiczne, żeby uzyskać licencję, kilkadziesiąt tysięcy euro. Rocznie ta regulacja może kosztować firmy 200 tysięcy euro, co w oczywisty sposób wyeliminuje wszystkie przynajmniej małe i średnie jakiekolwiek kryptowalutowe przedsiębiorstwa w Polsce. Co więcej, daliście pełną kontrolę nad rynkiem kryptowalut Komisji Nadzoru Finansowego, powołanego jeszcze w poprzedniej kadencji, która jeszcze parę lat w tym składzie będzie, która jest znana w Europie jako jeden z największych krwiożerczych przeciwników kryptowalut, która już się wypowiada, że będzie bardzo restrykcyjnie wnioski przeglądała o te licencje, która już pokazała, co potrafi, bo legalnie działającym firmom kryptowalutowym w Polsce z licencjami, z wszystkim zakładać konta w polskich bankach i polskie firmy zakładały banki za granicą, żeby móc zapłacić podatki. To jest absolutny skandal i ja nie wiem, jak wy z takim spokojem możecie to mówić, dlatego, ponieważ nie uważam, że wszyscy tu jesteście psychopatami, obawiam się, że nie macie pojęcia, o czym mówicie. Ta ustawa robi wszystko, żeby zniszczyć rynek kryptowalut w Polsce, żeby wypchnąć za granicę wszystkich, bo przecież wiadomo, że wszystkie firmy będą się przenosiły i zdobywały te licencje MiKi tam, gdzie jest nieporównywalnie taniej i prościej. I tam, gdzie KNF nie dostał od was narzędzia wszechwładzy, gdzie KNF może sobie uznaniowo stwierdzić, że ta firma według niej zajmuje się kryptowalutami w takim stopniu, że ma mieć licencję, więc wpisujemy na listę domen zakazanych i automatycznie wywala całą stronę, giełdę, kantor i wtedy dopiero ta firma może się odwoływać oczywiście, no bo przecież w faszystowskim państwie nie działa domniemanie niewinności, prawda? To jest absolutny skandal i wynika to z tego, w ogóle jak słyszę w poprzednim punkcie, jak wy mówicie, że wprowadzacie deregulację, jakieś kosmetyczne zmiany, w jakieś, że rolnik po półtora roku waszych rządów może wniosek złożyć przez internet i nazywacie to ofensywą deregulacyjną. Wychodzi z Polski 2050 człowiek i mówi, że oni tutaj są za przyjaznym małym państwem, deregulacją i tak dalej. Po czym wyskakujecie z jakimś szaleństwem, z jakimś szaleństwem. Czy wy kompletnie oszaleliście? Wychodzicie z jakimś kompletnym zamordyzmem regulacyjnym, który zniszczy rynek kryptowalut w Polsce. I ostatecznie oczywiście doprowadzi to do tego, że gospodarka będzie biedniejsza, polscy inwestorzy będą się mniej bogacić, bo wy tu mówicie, że to bezpieczeństwo inwestorów. Jak przecież kantory giełdy wyprowadzą się za granicę, to inwestorzy będą taki zwykli, nie chodzi o dużych inwestorów, zwykły Kowalski nie będzie bezpieczny, bo będzie musiał inwestować za granicą. Jak będzie spór z giełdą na przykład, zamrożenie środków czy coś, to nie będzie mógł się odwołać do polskich sądów. To jest bardzo niebezpieczne dla polskich inwestorów. I w efekcie gospodarka będzie biedniejsza, zwłaszcza że ten rynek niesamowicie się rozwija i niedługo będzie jednym z kluczowych. A i za chwilę oczywiście powiecie, że bez taniej siły roboczej tutaj gospodarka upadnie, więc będziecie tu zwoływać masy muzułmanów i murzynów, prawda, żeby ratować gospodarkę, którą sami zniszczyliście. Czemu to robicie? No z tego samego powodu, dla którego niszczycie gotówkę. Raz za razem, powolutku wprowadzacie kolejne ograniczenia obrotu gotówką, bo ta cyferka w banku, w przeciwieństwie do kryptowalut, które są zdecentralizowane, nie podlegają kontroli rządu, ta cyferka to jest coś, co można w pełni kontrolować, kto co kupił, kiedy, na co wydał, ile zarobił, w każdej chwili można odebrać, zamrozić, opodatkować. Z tego samego powodu.
I to wszystko. Ta ustawa to jest absolutne szaleństwo i w mojej naiwności wierzę, że nie wejdzie w życie, bo będzie katastrofa. A poza tym sądzę, że Donald Tusk powinien podać się do dymisji. Dziękuję bardzo.